Dlatego przekazuję mikrofon dalej.
Dlaczego akurat czterdzieści dni?
Czterdzieści dni jest dość symboliczną liczbą dla Biblii. Na górze Synaj Mojżesz spędził czterdzieści dni, gdzie otrzymał od Boga dziesięć przykazań. Czterdzieści dni trwał wielki potop, który miał oczyścić ziemię od grzechów. Czterdzieści dni pościł Jezus na pustyni, bez wody i chleba.
Serdecznie zapraszamy na przedstawienie, które poruszy dzisiaj niejedno serce.
Duch zaprowadził kiedyś Jezusa na pustynię, aby był poddany kuszeniu przez szatana. Poszcząc tam przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy, począł Jezus odczuwać głód. Zbliżył się wtedy do niego kusiciel i powiedział:
Jeśli jesteś Synem Bożym, rozkaż tym kamieniom, aby zamieniły się w chleby.
Człowiek żyje nie samym chlebem, lecz wszelkim słowem, które pochodzi z ust Boga.
Jeszcze raz wtedy zaprowadził go diabeł do miasta świętego, umieścił go na szczycie świątyni i powiedział mu:
Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Dla ciebie wyda on rozkaz swoim aniołom i będą cię oni nosili na rękach, abyś nie zranił swej stopy o jakiś kamień.
Nie będziesz kusił Pana Boga Twego.
Jeszcze raz przystąpił do niego diabeł i zaprowadził Jezusa na bardzo wysoką górę. Pokazał mu wszystkie królestwa tego świata z całym ich blaskiem.
Dam ci wszystko, jeśli tylko upadłszy złożysz mi hołd.
Odejdź precz, szatanie, ty będziesz składał hołd Panu, Bogu Twemu, i tylko Jemu będziesz cześć oddawał.
Wówczas dopiero diabeł go opuścił, a zbliżyli się aniołowie i służyli mu. Od tego momentu począł Jezus nauczać, wołając:
Nawróćcie się, bo Królestwo Niebieskie jest już blisko.